Cześć, tu RAMERICANA, czyli brunetka za oceanem. Zapraszam do wysłuchania opowieści o życiu i podróżach w USA, a także o przemyśleniach z perspektywy emigrantki. U nas w Ameryce. To jest odcinek seryjny. Tak jak seryjny może być morderca, na przykład Dexter ze słynnego serialu, który w zasadzie zabijał w słusznym celu. To był dobry seryjny morderca i mam nadzieję, że ten odcinek również zapoczątkuje dobrą serię. Jeszcze co do Dextera, to pamiętam, jak pierwszy raz poleciałam do Miami na Florydzie, to dosłownie wszystko kojarzyło mi się z serialem Dexter, bo byłam akurat świeżo po oglądaniu i wyobrażałam sobie, że jestem Debrą i pracuję nad sprawą w Miami. Dla tych, co nie oglądali serialu, Debra to była policjantka i dlatego mówię, że pracowała nad sprawą. Jeżeli nie oglądaliście serialu, to gorąco polecam. Ale okej, wracamy do sedna, do przedsedna, bo jeszcze jedna dygresja, którą tutaj muszę poczynić. Wiecie co, czasami mam w ogóle wrażenie, że części mojego mózgu to są jak takie psy na oddzielnych smyczach i ja jestem tym takim wyprowadzaczem psów, który stara się je trzymać w garści, żeby one nie rozbiegły się na cztery strony świata, ale jestem takim trochę, złym wyprowadzaczem <laughs> psów. Każda moja myśl rozgałęzia się na milion dygresji. Harry Potter. Dzisiaj zabawię się w Harry'ego Pottera i postaram się odczarować stwierdzenie u nas w Ameryce, bo to stwierdzenie zawsze mi się kojarzy z takim trochę negatywnym wydźwiękiem i to chyba trochę z obserwacji zachowań niektórych osób w stosunku do tych, które opuściły na przykład mniejsze rodzinne miasto i wybrały się do Warszawy albo Krakowa, żeby tam pomieszkać przez jakiś czas czy na stałe. Pamiętam, że czasami były takie sytuacje, już z dawien dawna, bo nie wydaje mi się, że tak jest teraz, że jak taka osoba wróciła do rodzinnego miasta w jakimś czasie, to niektórzy mówili tak trochę negatywnie, ta to już się zrobiła wielka warszawianka, albo ta to już się zrobiła wielka krakowianka. Chociaż jak się nad tym zastanowić, teraz to faktycznie chyba się wciąż używa takich czasami stwierdzeń, ale w odniesieniu do osób za granicą mówi się, ta to już zapomniała polskiego. O tym też wam opowiem, jak to jest z tym zapominaniem polskiego, jak to jest z wtrącaniem obcego języka do polskiego mimowolnie, ale to na inny dzień. No i teraz tak, skąd bierze się ten negatywny wydźwięk w tych stwierdzeniach? Może częściowo dlatego, że niektóre osoby faktycznie wracają z podbojów świata i tak jakby, nie wiem, obrastają w piórka i już w ogóle nie rozpoznają znajomych i nie mówią cześć na ulicy, uważając się za kogoś lepszego. Być może to to, nie wiem, nie wiem. Ale pamiętajcie, jak ja nie odpowiem komuś cześć na ulicy, to ja po prostu nie widzę. Nie martwcie się. I'm still Jenny from the block. Ale często jest tak, że po prostu wyjeżdżając do innego miasta, nie musi to być większe miasto, po prostu inne miasto w innym rejonie albo inny kraj, poznajemy, jak ludzie żyją w tym miejscu i jak różni się ono od naszego rodzinnego miasta. I czasami mogą być to zmiany na plus, czasami mogą być to zmiany na minus. Wracając do rodzinnego miasta, przy wielu rozmowach wychodzą te różnice i wtedy opowiada się, no słuchaj, tam gdzie ja teraz jestem, bo niekoniecznie mówi się u nas, ja tak z przekąsem trochę użyłam tego stwierdzenia, czyli jak ja opowiadam o swoim życiu w Stanach, no to mówię, No a w Stanach to jest tak czy siak. Nie da się uniknąć tego stwierdzenia, no bo jakbym była w grupie przypadkowych osób i opowiadała, no słuchajcie, a jak zdawałam egzamin na prawo jazdy i akurat w moim samochodzie nie działały światła, to już od razu ktoś by mi przerwał i powiedział, ale jak to, jak to, jak to zdawałaś egzamin na prawo jazdy swoim samochodem? No to oczywiście musiałabym dodać i wyjaśnić. To było w Stanach, więc tak czy siak musiałabym tę lokalizację gdzieś tam w rozmowie nadmienić, więc lepiej czasami już zacząć, no i podać konkrety na początku. I uwierzcie mi, nie jest to łatwe. Dlatego ja tak dużo o tym mówię, bo chcę tutaj nawiązać do mojego personalnego doświadczenia i do tytułu tego odcinka. Pomiędzy moimi dwoma pobytami w Stanach, czyli po pierwszych 2 latach, które mieszkałam w Stanach, kolejne 1,5 roku mieszkałam w Polsce. I wtedy wiele razy byłam w takiej sytuacji, kiedy właśnie musiałam opowiedzieć o jakimś tam wydarzeniu sprzed 5 miesięcy, które miało miejsce w Stanach i nie sposób było nie wspomnieć o tej lokalizacji. I wtedy właśnie czułam się, że może te osoby, z którymi teraz spotykam się w Polsce, mają właśnie takie odczucie, że ja wracam do Polski i opowiadam ciągle, a u nas w Ameryce to to czy tamto. A wy tam gówno wiecie. Nie, absolutnie nie ma to na celu porównać mojego życia do poprzedniego jako lepszego, albo że ja czuję, że no tutaj to ja dopiero poznaję świat. To nie o to chodzi. Nie sposób porównywać, nie sposób pominąć tych doświadczeń w normalnych rozmowach codziennych. Dlatego właśnie chciałabym odczarować to powiedzenie, a u nas w Ameryce, żeby nie kojarzyło się ono negatywnie, jako jakieś przechwałki albo na zasadzie, że zapomniał wół, jak cielęciem był, ale żeby oznaczało wstęp do opowieści o czymś ciekawym. No i też jak pojawiłam się w Polsce po tych pierwszych 2 latach w Stanach, no to faktycznie też ludzie sami pytali, ej, a jak tam jest w tej Ameryce? Jak tam się żyje? Powiedz coś, opowiedz. I wtedy właśnie najczęstszą rzeczą, która była taka bardzo ciekawa dla wielu osób, to były takie małe ciekawostki, takie małe fakty, takie małe inności, które różnią Polskę i Stany, że po przylocie już na stałe postanowiłam, że założę bloga. I tam właśnie miałam taką serię postów, w których pisałam o rzeczach, które zaskoczyły mnie w Ameryce i były to właśnie takie małe detale i na tych detalach skupię się w tej serii odcinków u nas w Ameryce. Tę serię mogłabym już w zasadzie zacząć od dnia pierwszego w Stanach. Hotel, Nowy Jork. Pierwsza przespana noc, wstaję rano na śniadanko, trochę zmęczona, bo pierwszy taki długi lot w moim życiu, a później jeszcze na lotnisku JFK. Dosyć długa kolejka do tego, żeby wyjaśnić, po co w ogóle tutaj jestem i czy faktycznie mogę zostać. No i jeszcze długa przeprawa nocna busem hotelowym, do którego właściwie dotarłam już dosłownie nieżywa, z buzią otwartą, gotową do łapania much, więc jak rano obudziłam się i zeszłam na śniadanie, to byłam gotowa, żeby zrelaksować się na maksa i tak z odległości widziałam te takie czekoladowe donaty. Mówię, nie, Ameryka, czekoladowy donat. Biegnę spróbować, nałożyłam 2 zachłannie. Mówię, nie będę się ograniczać. Usiadłam do stołu, sok pomarańczowy, przesłodzony stukrotnie. Próbuję donata.
Twardy, twardy sukinkot. I wtedy to był właśnie ten moment. Pierwsze zdziwienie. To nie był donat. To były bajgle. To były ciemne bajgle, które po prostu wyglądały jak czekoladowe donaty. A że mój zmęczony mózg rano poszukiwał cukru, to wysłał taki sygnał do oczu: patrz, donaty. A że w Polsce kształt pieczywa to przeważnie bułka, więc no, to nie było czasu na takie przemyślenia. Więc tak mnie Ameryka zaskoczyła po raz pierwszy. Ale przejdźmy w końcu do tego, co jest naprawdę amerykańskie, a nie do moich jakichś tam personalnych niepowodzeń. Small talk. Nic nowego, powiecie. Ja też już przed przylotem do USA wiedziałam, że popularny jest tutaj ten tak zwany small talk. Nie byłam więc zaskoczona, słysząc z każdej strony how are you i obcych ludzi zagadujących do mnie. Oprócz how are you, takimi wstępami do small talku też są wyrażenia bardzo podobne typu how is it going albo bardzo popularne z serialu Friends i tutaj poprosiłam, żeby mąż zaprezentował. Uwaga.
How you doing?
No i często po takim powitaniu i odpowiedzi good, bo przecież wszystko jest dobrze u nas w Ameryce, nawet nie przechodzi się do small talku, bo jest wiele takich sytuacji, na przykład w sklepie spożywczym, kiedy mijamy kogoś z obsługi i ktoś pyta się nas how are you, no to odpowiadamy, że good, też pytamy, ale to drugie good to już gdzieś tam słyszymy na innym dziale, bo tak naprawdę nikt nie oczekuje od nas tego, że nagle zatrzymamy się i zaczniemy opowiadać sobie o swoim życiu albo o jakichś tam problemach. O problemach to w ogóle nikt nie chce słyszeć w small talku. Wszystko ma być good, wszystko ma być dobrze, nawet jeżeli rozmawiamy o sporcie, czy o pracy, czy o pogodzie, to o wszystkim rozmawiamy, że wszystko będzie super. Ja właśnie mam takiego już znajomego na dziale z owocami morza w sklepie spożywczym, bo kilka razy wdaliśmy się w taki trochę większy small talk i mimo wszystko, że rozmawialiśmy już kilka razy, to zawsze jest okej. Nawet jeżeli on pracuje 6 dni w tygodniu i opowiada o tym, że słuchaj, no tutaj cały czas pracuję od rana do nocy, ale niedzielę mam wolną, jadę na plażę, będzie wszystko super. Wtedy się mnie pyta, jak u ciebie, no ja mówię, że też ekstra, nie, tam praca, nie, wszystko jest okej. Nawet jeżeli miałam dzień taki, że chciałam sobie strzelić w łeb. Ale wiecie co, ogólnie mi się to podoba, bo czasami naprawdę taka wizyta w głupim sklepie spożywczym poprawia mi humor, bo spotykam tam kogoś, kto nie oczekuje ode mnie, żebym jeszcze na temat tych problemów, które się podczas dnia wydarzyły, żebym jeszcze je drążyła i się nakręcała, albo nie opowiada mi o swoich i jeszcze mnie tym przytłacza bardziej. Tylko taki moment potrafi naprawdę ten dzień wręcz rozjaśnić. Chociaż nie ukrywam, że miałam takie momenty, kiedy jak ktoś zapytał how are you, to sobie tak w głowie odpowiadałam przez zaciśnięte zęby: dobrze, bardzo dobrze, świetnie, ale po co mnie pytasz, jak nie chcesz wiedzieć, jak naprawdę się mam? Tak, tak mój wewnętrzny diabeł odpowiadał im czasami, tak im pokazałam. A teraz sama się łapię na tym, jak ja jestem tym zagajnikiem. Nawet w pracy zaczynamy jakąś rozmowę na Zoomie, a ja tam cała w skowronkach. Hi, how are you? Good, yeah! Chociaż mój szef czasami chyba jest w stanie rozpoznać intonację mojej odpowiedzi good, bo czasami mówię good, czasami good, a on już patrzy na mnie i mówi, co jest? Chyba się nauczył trochę.
I faktycznie, jak kogoś się już trochę lepiej zna, no to tam czasami można wyjechać na swoje życie i na to, co faktycznie się w nim dzieje. Aczkolwiek jeżeli trzymamy się small talk, to powinna być to rozmowa o przyziemnych rzeczach, ale w takim pozytywnym tonie. Są nawet takie poradniki internetowe, jak rozmawiać podczas small talk. Jakie tematy możemy poruszać, czyli na przykład wymienia się tam pogodę, sport, podróże, muzykę, też pracę, ale oczywiście pracę w takim znaczeniu, żeby na nią nie narzekać. Nawet są takie rady, żeby sobie wypisać na kartce jakieś pozytywne rzeczy o pracy czy jakimś innym temacie, żeby na przyszłość pamiętać, co poruszyć podczas small talku. Ale są też tematy wymieniane jako takie absolutnie złe do poruszania podczas small talku, czyli na przykład polityka, religia, wygląd osobisty albo jakieś tam plotki. A, i też zdrowie. To nie jest czas, żeby narzekać, że coś mi łupie w krzyżu. Także to absolutnie nie. Small talk positive. I mimo że podczas small talku ta cała atmosfera jest taka przyjazna, to tak naprawdę nikt nie szuka poprzez small talk przyjaźni na całe życie, aczkolwiek otwiera to tak jakby na nawiązywaniu pewnego rodzaju relacji z osobami, których nie znamy. Jest to taka otwartość i o wiele lepiej robi się wtedy nawet zakupy spożywcze, kiedy ludzie się do siebie uśmiechają, czy też jak wchodzisz na siłownię, to ktoś wita cię z imienia i też tam chwilę zagada i po kilku takich small talkach to ta relacja, mimo że taka dosyć może płytka, to jest na takim fajnym, pozytywnym poziomie i lepiej tak niż mielibyśmy patrzeć się w podłogę. A czasami ten small talk też rozładowuje trochę napięcie w takich sytuacjach stresujących, jak na przykład rozmowa o pracę. Pamiętam, jak przyjechałam na swoją rozmowę o pracę, to najpierw rozmowa w windzie na temat metra, później jeszcze usiedliśmy też chwilę, porozmawialiśmy o jakichś takich luźnych tematach i ten stres zniknął od tak. Moje doświadczenia ze small talkiem czasami przerodziły się jeszcze w takie sytuacje, że na przykład spędziłam pół dnia, kilka godzin zupełnie obcą osobą, albo na przykład ta osoba mi pomogła. Pierwsza sytuacja. Pojechałam sobie do Nowego Jorku i później wracałam i miałam trochę godzin do odjazdu i pomyślałam, że pójdę sobie do Central Parku. To jest zawsze dobra opcja. No idę sobie, idę i nagle na deskorolce podjeżdża do mnie jakiś koleś. No i zaczyna gadać, hey, how are you? Porozmawialiśmy chwilę o jakichś totalnych pierdołach. No i on mówi, co tam, gdzie tam teraz idziesz? Ja mówię, no idę tam do stawu z żółwiami, bo ja lubię żółwie. A on mówi, z żółwiami? Pójdę z tobą, nie mam co robić. Ja mówię, no dobra, no to chodź. No i siedzieliśmy w mojej stałej miejscówce, gdzie sobie patrzę na żółwie albo je głaszczę, bo one zawsze do mnie przychodzą. Chyba czasami zwierzęta czują dobrych ludzi. No i opowiedziałam mu trochę o tych zwierzakach. On opowiedział mi o swojej pasji, fotografii. Pamiętam tyle, że był z Bronxu. No i tak naprawdę nie poruszaliśmy żadnych prywatnych tematów. Na koniec cyknęliśmy sobie Selfie pamiątkowe i rozeszliśmy się w swoje strony. I tak właśnie ze small talku zrobił się trochę taki większy talk, ale wciąż taki small talk. Normalnie bym może podejrzewała, że ktoś coś ode mnie chce, ale poznając tę kulturę już trochę, no to jednak nie miałam jakichś takich od razu negatywnych skojarzeń. No może jakby to była 10 wieczorem w nocy w tym Central Parku, no to już bym trochę inaczej się zachowała, ale też pewnie o 10 bym się tam nie znalazła, bo jednak Central Park mnie przeraża po zmroku, zwłaszcza po Kevinie. Drugi przykład small talku, gdzie kobieta uratowała mi życie, to jak pojechałam kupić tort dla mojego męża na urodziny, a to jest w lipcu, a tutaj w lipcu jest totalny ukrop. Okropnie gorące lato. Więc wybrałam się do sklepu, kupiłam torta i stoję patrząc, bo musiałam wziąć autobus akurat do domu, bo nie miałam samochodu i stałam w tym takim przedsionku sklepu w klimie, żeby oczywiście ten tort mi się nie rozpuścił, ale miałam widok na przystanek autobusowy, więc stwierdziłam, że jak autobus podjedzie, to ja tak szybko z tym tortem wyskoczę i go złapię. No i zaczęłam rozmawiać z taką panią z ochrony, która tam stała. No i ona do mnie mówi, no co tam, jak tam? A ja mówię, no, że właśnie kupiłam tort, urodziny męża. Ona mówi do mnie, to czemu tutaj stoisz? Ja mówię, no, że tutaj muszę w klimie trochę postać, bo muszę złapać autobus, ale przyjeżdża za 5 minut, więc tort się roztopi. A ona do mnie mówi, czekaj, to ja pójdę na przystanek, ja będę patrzyła ja ci dam znać, jak ten autobus będzie jechał. Więc ona w tym swoim mundurze wyskoczyła z tego sklepu i ona stała w tym ukropie, żebym ja mogła ten autobus złapać bezpiecznie z tym tortem. Więc tak oto small talk przerodził się w bezinteresowną pomoc. Klimatyzacja. Jest takie powiedzenie God bless America. Jest też takie, którego bardzo często używam, zwłaszcza latem. God bless AC, czyli Panie pobłogosław klimatyzację. Ogólnie o klimacie, w którym mieszkam, który tutaj jest nie tylko w Waszyngtonie, ale też rozciąga się na dużą część wschodniego wybrzeża. O tym klimacie opowiem Wam przy oddzielnej okazji, bo jest co opowiadać. Bardzo mnie to zaskoczyło. Natomiast jedna rzecz, którą na tę chwilę mogę Wam powiedzieć, której jestem pewna w 100%, to to, że bez klimatyzacji tutaj funkcjonować się nie da. I na nic są te wszystkie rady, czasami od mojej siostry, która mówi, słuchaj, nie lepiej otworzyć okno, klimatyzacja jest niezdrowa, świeże powietrze, słuchaj, no, piękny dzień, słońce. A ja jej wtedy mówię, Angelika, imię mojej siostry, ale to powietrze tutaj się nie rusza, uwierz mi. Ja chętnie bym sobie otworzyła balkonik i wywietrzyła mieszkanie latem, taki świeży, zwłaszcza powiew o poranku, ale takie poranki to tutaj raczej latem się nie zdarzają. Teraz jeszcze tak. No ale dobra, teraz w końcu rozumiem, dlaczego te wszystkie bloki, zwłaszcza w Nowym Jorku, bo tak zawsze z Nowym Jorkiem mi się kojarzyły te bloki takie zabudowane tymi schodami przeciwpożarowymi, ale też w każdym oknie klima, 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 klima.
No teraz to rozumiem. Bez tego nie ma życia, absolutnie. A co do tych nowojorskich klimatyzacji, to też często one są takie bardzo stare. Miałam przyjemność być w kilku mieszkaniach, zwłaszcza jak zostawałam na Airbnb. Pamiętam takie jedno mieszkanie było bardzo blisko Times Square. No i tak, otworzyć okna się za bardzo nie da, bo po pierwsze jest gorąco, po drugie hałas z Times Square był okropny. Czasami hości zostawiają w takich miejscach zatyczki do uszu. A z drugiej strony jak włączyłyśmy klimę, no to ona była na tyle głośna, że bardzo przeszkadzała mojej koleżance, więc ona tak co chwilę chciała ją wyłączać, a wtedy można się ugotować, jak już wspomniałam. Ja akurat lubię spać przy takim lekkim hałasie, tak jakby takiego typu white noise. Czasami sobie do pracy włączam też. No ale jak ktoś nie lubi, to zatyczki do uszu, klima i jazda. Inaczej się nie da. Ale, jest tutaj ale, bo o ile ustaliliśmy, że klimatyzacja jest tutaj niezbędna, jest jeszcze jedna kwestia. Optymalna temperatura, w jakiej Amerykanie czują się najlepiej. Ja mam wrażenie, że oni mają bzika na punkcie klimy, na punkcie temperatury, na którą jest ta klima ustawiona, bo nie nazwałabym jej wcale jakąś taką temperaturą pokojową, no chyba że mówimy o pokoju w iglo, gdzieś tam z Eskimosami. Panują tutaj tak zwane kontrasty. Więc o ile lato mamy tak gorące, że nie da się stać nawet w cieniu na zewnątrz, to w środku, w sklepach jest tak zimno, że czasami jak wejdę latem naprawdę z takiego upału 35-stopniowego do sklepu, to tam znowu marznę do takiego stopnia, że przy lodówkach to aż szczękam zębami z zimna. Nie żartuję. Jak jeżdżę samochodem latem, to często mam taki awaryjny sweter na takie właśnie okazje jak wyjście do sklepu. A uwierzcie mi, że ja kocham klimę. Jestem osobą, która uwielbia takie bardziej chłodniejsze pomieszczenia. Na szczęście w pracy jest to dopasowane całkiem okej. To znaczy mówię o czasach, jak jeszcze byłam w biurze, bo ostatnio trochę nam się sytuacja zmieniła. No i tutaj też mogłabym przywołać moją byłą szefową, która na pewno potwierdziłaby, że uwielbiam klimę, bo tak się złożyło, że ona jest moim przeciwieństwem. I zdarzyło się też tak, że siedziałyśmy koło siebie, więc jak latem ona wyłączała klimę, to ja włączałam, więc miałyśmy taką walkę o klimę. Więc myślę, że teraz nawet silniej brzmi to w moich ustach, że klima w amerykańskich sklepach jest nie do przyjęcia. Brakuje mi takiego złotego środka, ale biorąc pod uwagę to, że Amerykanie też ładują całą szklankę lodu i zalewają ją jakimkolwiek napojem, no to chyba są trochę tak przyzwyczajeni do tych jakichś takich chłodniejszych temperatur. A i zaznaczam, że ja wciąż obserwuję bardziej tutaj ludzi w metropolii waszyngtońskiej, więc nie wiem, może na Alasce tak nie jest. Pomijając tę nadmierną klimę w sklepach, zwłaszcza spożywczych, i ryzyko, że jak za długo będziecie się zastanawiać nad działem mięsnym, to w końcu przymarzniecie do tego kurczaka zamrożonego, to jednak są też takie plusy, które tutaj zauważam. Na przykład, jak idziemy w taki upalny dzień chodnikiem po ulicy, to jednak ten taki chłód buchający przez uchylone choć na chwilę drzwi sklepu to jest po prostu zbawienie. Kolejna rzecz, klima w transporcie publicznym, w komunikacji miejskiej. Powiem Wam szczerze, że dzięki temu, że tutaj też jest dosyć intensywna, to nie odczuwam takich, nie jestem świadkiem takich przykrych sytuacji, w których byłam W Polsce, używając dużo komunikacji publicznej. I ja tutaj absolutnie nie robię przytyków narodowych, że to a Polacy, Amerykanie to inaczej. Nie, nie, nie. Tu chodzi o to, że no ta klima chyba jednak pomaga, żeby pewne rzeczy się tak jakby rozeszły po kościach. I ludzie dzięki temu nie ociekają zajebistością jeden na drugiego. I przypomina mi się, że kiedyś widziałam taki filmik na Instagramie jednej z polskich piosenkarek, która była w pociągu i bardzo narzekała, że jest tak zimno, że to jest absolutnie nie do wytrzymania, nie do przyjęcia. Ona żąda przeprosin od kolei i w ogóle absurd, absurd, więc myślę, że ta osoba by się w Stanach w ogóle nie odnalazła. Z mojego punktu widzenia dobrą rzeczą w Stanach, to znaczy no w tej okolicy, w której mieszkam, jest to, że sklepów dodatkowo zimą się nie ogrzewa. I uważam, że to jest bardzo rozsądne rozwiązanie, bo pamiętam, że jak szłam do centrum handlowego w Polsce i na przykład nie zostawiłam kurtki w samochodzie, albo nie miałam ze sobą samochodu, no to można było się ugotować w tej galerii. Wszędzie ogrzewane na maksa, kurtkę trzeba zdejmować, nosić na ręku, nie, tragedia. Więc tutaj akurat przyznaję rację USA, bo jest to dla mnie nielogiczne, że skoro jest zima i mamy na sobie swetry i kurtki, to po co nam dodatkowe ogrzewanie? To znaczy nadmierne ogrzewanie, bo ogrzewanie musi być oczywiście dla osób pracujących na przykład w tym sklepie, ale jest jednak takie jakieś nadmierne. Więc chyba jednak znalazłam tę swoją optymalną temperaturę w Stanach. To jest podczas zimy w sklepach. Ha! I mam swój złoty środek. Powiem Wam szczerze, że teraz jak nagrywam ten odcinek, to już trochę mi się robi gorąco, bo już temperatury majowe są takie dosyć, dosyć wysokie, tak pod 30 stopni już często, ale nie mogę włączyć klimy, bo byłby za duży szum do nagrywania. Tak się poświęcam. Latem chyba będę musiała robić po prostu dużo przerw, żeby się ochładzać w międzyczasie. No zobaczymy. Dobra. Płot. Z moich obserwacji wynika, że Amerykanie z reguły nie ogradzają swoich domów. I tak jak jeden z polskich filmów trzyczęściowych, który jest jednym z moich ulubionych takich starszych filmów, który opowiada o perypetiach dwóch rodzin, Karguli i Pawlaków, jak jeden do drugiego mówił, hej no, podejdź no do płota. W Ameryce byłoby, no ale jakiego płota? Jakiego płota? Zamiast rozwiązywać swoje porachunki przy tym płocie, to musieliby się ciągać po sądach, jak to jest w Stanach. Za wszystko można pozwać. A Kargul i Pawlak dali sobie po razie i był spokój. Ja natomiast słyszałam o dwóch takich konfliktach tutaj, które są dosyć popularne, które nadawałyby się dla tych dwóch rodzin do rozstrzygnięcia. Pierwsze to stare drzewo, które jest na posesji sąsiada, ale tak jakby chyli się ku naszej posesji i jest konflikt, kto wytnie drzewo, czyje to jest drzewo, kto zapłaci za wycięcie tego drzewa. Masakra. Słyszałam, że tutaj jest dużo takich konfliktów. Druga sprawa, słyszałam kiedyś od znajomych, że ich sąsiedzi nie zgadzają się, aby oni wywieszali pranie, bo to psuje tak jakby Wizytówkę tego osiedla, które jest no, takie bardziej ekskluzywne, więc oni nie życzą sobie, żeby przez ich okno patrzyli na ręcznik wywieszony w oknie znajomych. Także tutaj też pojawiają się takie konflikty rodem z Kargula i Pawlaka. Wróćmy do tych ogrodzeń. To, że ich w większości nie ma, nie znaczy, że nie ma ich nigdy. Są domy oczywiście z takim standardowym płotem, a niektóre domy, zwłaszcza tutaj w okolicy Waszyngtonu, to mają takie bramy, żelazne lwy, no zupełnie w drugą stronę. Przed domem jakiś ekskluzywny podjazd, wystawiona rzeźba, podróba Wenus z Milo. No są takie kwiatki, tutaj są. Jak widać, każde miejsce ma swoje zastaw się, a postaw się. My mamy na Boże Narodzenie na przykład, a oni mają lwy w bramach. Ale z reguły tych ogrodzeń nie ma i można sobie spokojnie na przykład wycofać na czyimś podjeździe. <laughs> Można albo nie można. Są ludzie, którzy sobie tego nie życzą. Aczkolwiek no nie jest to takim dużym zmartwieniem przy budowie domu, żeby postawić ogrodzenie i zamontować furtki. Nie jest też dużym zmartwieniem powieszenie firan w oknach. Kolejna rzecz. Brak zasłon w oknach. Ten brak zasłon w oknach to w ogóle obnażył moją czarną naturę, moją ciemną stronę natury. Ja jestem szpiegiem. Pamiętam, jak mój obecny towarzysz, małżonek był jeszcze moim kolegą chłopakiem i przyjeżdżałam do niego do mieszkania, które znajdowało się na 15. piętrze i widok z balkonu był na okna innych osób, drugiej części tego bloku. To dla mnie to była lepsza wieczorna rozrywka niż oglądanie telewizji. Więc ja sobie siedziałam, siedzieliśmy razem, rozmawialiśmy, a ja mówię, ty patrz, ten znowu ogląda to. Albo patrz, ten koleś nie ma mebli. No. Wyszło szydło z worka. Amerykanie nie przykładają uwagi do zasłaniania okien. Wieczorem nawet jeżdżąc po sąsiedztwie, a mieszkałam wcześniej w dwóch domach bez zasłon, no tak wieczorem wracałam do domu, to widziałam, kto je kolację, kto, nie wiem, ogląda telewizję, no wszystko jak na dłoni. To tak jak w filmach często amerykańskich jest taka scena, załóżmy, nie wiem, członek rodziny dawno nie rozmawiał z ojcem i przejeżdża obok i widzi, ojciec siedzi, je kolację, wszyscy się cieszą, a on sam w samochodzie patrzy, obserwuje. Wiecie, o co chodzi? No, to są bardzo realistyczne sceny. Tylko zawsze stresowało mnie to w drugą stronę, bo tak jak wspomniałam, mieszkałam w domach bez zasłon i czasami napawało mnie to wręcz strachem. I w jednym z tych domów była taka kuchnia, w której były bardzo duże okna, to znaczy takie od podłogi do sufitu i do tego jeszcze tak jakby miejsce, gdzie stał stół, było lekko wysunięte, okna były naokoło tego miejsca i jeszcze dwoje drzwi po bokach. No i wyobraźcie sobie, te szyby niezasłonięte i ja wieczorem na przykład siedząca i jedząca kolację i nie miałam pojęcia, czy mnie ktoś widzi, obserwuje, czy nie. Doprowadzało mnie to Naprawdę do niezłego stresu. Może nasuwa wam się taka myśl, czemu ja sobie tam nic nie powiesiłam na tych oknach. Po pierwsze, to tam chyba nie było żadnej możliwości, chociaż dla chcącego nic trudnego. Po drugie, nie był to mój dom. Ja tam mieszkałam, jak byłam au pair, więc to był czas, kiedy mieszkałam z amerykańską rodziną. Jedno jest pewne, jak kiedyś sobie kupimy swój własny dom i będzie miał okna od podłogi do sufitu, to ja już tam coś wymyślę, żebyśmy byli bezpieczni i żeby żaden szpieg typu ja nie zaglądał do naszych okien. Ale już tak całkiem poważnie, o ile ktoś nie ma jakichś dziwnych, złych zamiarów, to raczej ludzie nie podglądają tutaj siebie nawzajem i pilnują własnego podwórka, więc może dlatego nie mają tych płotów i zasłon, a ja chyba ogólnie naoglądałam się za dużo horrorów, jak byłam młodsza i teraz to wszystko wychodzi. Widzę dom z horroru, widzę miejsce z horroru, wszystko jest z horroru, więc przestałam oglądać horrory i czas kupić dom. I tym akcentem kończę swój pierwszy odcinek tej serii. Odcinek seryjny, żeby nie zamordować was czasowo już w pierwszym odcinku, bo to będzie żaden ze mnie podcaster seryjny. Mam nadzieję, że podobały wam się ciekawostki i te serie, te odcinki właśnie będą składać się z takich małych ciekawostek, które są za małe, żeby stworzyć cały odcinek, ale dobrze komponują się w takiej grupie ciekawostek o tym, jak to jest u nas w Ameryce. Co mnie zadziwia, co jest inne. To be continued, czyli ciąg dalszy nastąpi.